A powiadają, że jak piąteczek to na chorzowskich krzeptówkach. Jak zawsze w każdy piątek, kochani, świeżutkie, cieplutkie, gorące przyjechało. Z bladym świtem ze wędzoka zdjęte. Wiecie, co o czym godą, prawda? Kiszka, czyli krupniok po waszemu, albo kaszanka. Polędwiczka, boczek czy kiełbaska. Mogę tam coś ich doboczyć? Pokazać ludzikom, bo to jeszcze gorące.
Trzeba poczekać chwilę.
Muszę czekać, to zaceką. Chorzów Łagiewnicka sto trzy, kochani. Gorące, świeżutkie, bladym świtem z wędzoka zdjęte. Czy to łoscypki, czy to bundz, czy to korboce, czy kiełbasy, czyli wyroby regionalne. Można sobie pokosztować na miejscu i jeżeli zasmakuje, no to wtedy zabierasz ze sobą. A zaraz ci pokażę, jak to wszystko wygląda, bo to jeszcze gorące, pachnące z termosów wyjmujemy. Jak w każdy piątek zresztą. Kto już u nas był, ten do nas wraca. I to bardzo często do nas wraca. Mamy już nawet gości, którzy dojeżdżają do nas specjalnie z Katowic, a także z okolicznych miast. I to gdzie jadą? Do pięknego, malowniczego Chorzowa. Właśnie tutaj na Łagiewnickiej sto trzy w każdy piąteczek możecie sobie zjeść takie cieplutkie wędlinki. No a Baca, jak tam twoja waga, bo przecież jak ty jesteś na wyzwaniu dietetycznym, tak? Jak każdy z was wie, w marcu tego roku ważyłem jeszcze sto trzydzieści kilogramów. W tej chwili stając na wagę, a stawałem na nią jeszcze w dniu dzisiejszym, moja waga wynosi sto trzy siedemset, sto cztery dwieście. Obsasa, obsasa. No i co? Ja nic więcej nie potrzebuję, jedynie wam to pokażę z bliska. Cześć szef, witaj.
To burgera bym chciał.
Witaj, witaj. Kartę menu mamy tutaj. Na nich jeszcze jest napisane Merry Christmas, czyli wesołych świąt, ale to świadczy o tym, że jeszcze nie podnieśliśmy ceny.
Nie jakiegoś...
A widzisz, a cię zaskoczyłem pozytywnie. Kochani, kiełbaska, kiszka, krupniok czy mm, gorący boczek boczunio.
Ale nie, karta burgera.
No burgera, no to tu masz całą kartę z burgerami, szef. Mhm. A ja sobie pozwolę zabrać się za jedzonko, widzicie, muszę wam tu pokazać, jak to wygląda. Czekajcie, ja was tak przestawiam, co byście to wszystko widzieli razem ze mną.
A, tu są takie obiadowe te burgery.
Szef, no burger to burger, to musisz być pojedzony.
Ja wiem, ale ja nie mam czasu.
Sztućce potrzebujesz do tego?
Nie, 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 nie. Ja chcę to tylko ludziom pokazać, jak to wygląda.
Ja, myśl, ja, myśl, ja myślę, że to tak jak są te na szybko.
Mm. Szef, no to jest na szybko.
To jest, ale to jest, kurwa, to bym musiał tu siedzieć godzinę, żeby tu zjeść. Nie mam czasu, trzeba jem i, i w długo iść, a nie...
Zrobimy ci mu burgera. Mu burger to jest taki mały burger, dwadzieścia, dwadzieścia siedem złotych kosztuje burger, on waży około pół kilo. Taki fajny drogi akurat.
Kurwa, wy tu serwujecie. Ja się chciał, kurwa, burgera normalnego.
Kochani, po czym poznamy świeżutką kiełbaskę? Wiecie, po czym poznamy? Że jak ją łamiemy i jest ciepła i gorąca, to jeszcze z niej syczko leci.
Zdrowie mogę wiedzieć.
Patrzcie, jak z niej syczko wypływa. No to syczko to jest galareta. To jest syczko galareta. Chcesz kosztować kiełbasy?
Nie, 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 jak chce się na szybko zjeść hamburgera, ale tu macie takie, że ja musiał siedzieć i jeść, bo ja nie mam czasu.
Wiem jak jest, szef. Wiem jak jest.
Dobrze, to będę wiedział.
Smakuwa.
Przez przypadek wdepnął, to bym obejrzał się tu. A ja to będę wiedział na przyszłość.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzisiaj mamy balety. Zapraszam o dziewiętnastej. Mm. Przepraszam, Basiu. Taki bałagan tu robię, ale tak smacznie, tak smacznie dzisiaj jest, że ja lubię te piątki. Gorący boczek, patrzcie. Gorący, go tak przerwa na pół. O. Pachnący. Chcesz skosztować trochę?
Nie, dziękuję.
Na pewno? Nie chcesz na pewno? Mm.
Basia zje albo całe, albo Nie, dzięki.
Nie, bo ja konkretny. Pachnący, świeżutki, jeszcze cieplutki. Ta skórka na dole, widzicie, to jeszcze jest taka, no giętusia, no, no taka o. Mm. Kocham ten dzień. Uwielbiam te piątki. I powiem wam coś. Zaraz to wszystko zjem. Bo trzeba. Kiełbasą przegryźć. Mm. Jak ja mlaskam. Ludzie mi piszą, ty świnio, jak ty mlaskasz. A ja mówię, no lubię sobie mlasnąć, no. Gorąca kaszaneczka. Jeszcze cieplutka, widzicie? I tak się ją je. Mm.
O czym nagrywasz?
Kochani, o jedzeniu. Tata lubi zjeść w piątki. A ludzie piszą, w piątek to się nie je kiełbasy. A ja zawsze syczkiem godam, jak gdzieś był małolatem, to za remizą. Przed ślubem co żeś robił z kolegą?
Kolegą?
Albo z koleżanką. No by to szlak trafił, no!
Ale to wygląda niedobrze teraz z tyłu.
Mm.
W takim miejscu to wygląda niedobrze.
Słuchajcie, rewelacja. Jest też szyneczka. Jest też porędwiczka gorąca. O. Świeżutka, bo patrzcie. O, jeszcze z niej syczko leci. Gorące te wędlinki. A jak smakuje polędwiczka, wam powiem. Niam, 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 niam. Cześć, koszać?
Nie.
Mm, jeszcze jest szyneczka.
Przecież wiem, jak smakuje.
To taka. Z liściem.
Z liściem? Czemu z liściem?
No, liść laurowy jest bardzo smaczny. Sznureczek zrobimy.
A ona ma liść?
I urwiemy trochę tej szyneczki, o.
Ona, a ta szynka ma liścia?
Tu jest liść laurowy,
A.
który wspomaga trawienie i dodaje świetnego smaku. Patrzcie na mój brzuch, to jest spoko jest, ej. Było sto trzydzieści kilo.
Co to jest?
Co to jest?
Szynka, chcesz? Chcesz gryza? <laughs> Kochani, Chorzów, Łagiewnicka sto trzy. Wiesz, no jest. Gryzaj! Tak jest, pachnące, świeżutkie, cieplutkie. Chorzów, Łagiewnicka sto trzy, każdy piątek gorące wędlinki. W piątki również karaoke i dancing do białego rana. W soboty gramy też do białego rana. Kuchnia czynna do drugiej nad ranem. A ja zapraszam Was jeszcze do siebie na kanał na TikToka uBacynaCacy, na YouTubie uBacynaCacy Hopsasa. No i na Insta wbijajcie również uBacynaCacy. Niech się Wam darzy dużo radości, a ja zabieram się za to, co lubię. Cześć.
Rozebrałeś to.
Kurde, nie chciałem, przepraszam.
Dzień dobry.